Witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj gramy y, Minecraft na serwie Aternos. E, I dzisiaj sobie będziemy budować jedną z farm i skorzystamy na, z moda Lagmatica, który jest wgrany na ten serwer, ponieważ chłopaki z niego nie korzystają, tylko ja. Ale chciałem go przede wszystkim tak przetestować, bo no, chciałem go przetestować po prostu. Przy większych budowlach na przykład. <clears throat> Pobrałem schemat gotowy, przyznam się. Wood Farm. To się mi nie chce farmy ładować, może że tu nie ma jakby miejsca, choć tak się nie powinno stać, jakbym chciał sobie zbudować tu. Nie to. Aha, to nie budujemy jednak farmy. Do dzisiaj zajmiemy się budową czegoś innego. Nie wiem czy... A, dzisiaj się zajmiemy budową, na przykład skończeniem tej farmy, bo chcę ją skończyć. No to tak, to ja do niej potrzebuję dużo materiałów, na przykład potrzebuję dużo tłoków. Myślę sobie, że tak nie jest. Zróbmy małego testa. Bo trapdory chyba działają na proch. Jak mnie, to, jak mnie pamięć nie myli, może mnie myleć oczywiście, to nam nie zważajmy na to. Czekajcie, bo nie wiem, jak to by pokombinować. Jak myślicie, jakby to pokombinować? Bo mamy to. No nie mam siekiery oczywiście. Dobra. Hmm. Jakbym dał pół płytki.
Aha. Nie wiem, widzowie, jak to będzie działać do końca, do końca, więc zrobię wam po prostu cięcie i muszę sobie zobaczyć, jak to inni robią. Sorry, ale no sorry po prostu. Więc cięcie. Dobra, jestem, jestem z powrotem. Teraz już wiem, jak to zrobić. Był pan, który, miły, który mi to pokazał, jak to zrobić. Bo brzydko mówiąc, jestem po prostu głupi tyle. Teraz raz, to czekajcie sekundę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem się tu wyleje, nie? Więc woda musi się... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To nie może tak być. Musi się wlać tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu ósmą. Woda musi się wlać w tym miejscu. To jest easy. Szczerze wam powiem. Teraz tak. Yy, proste to jest po prostu. Ale muszę pójść do bazy. Bo tak. Mogłem kopać, ale jest odcinek, więc nie będę kopał. W bazie powinienem mieć jeszcze jakieś resztki kamienia. Oj. Słabo z tym kamieniem. Nie, o, widziałem teraz. Mam przepalonego dużo. A tam sobie poza odcinkiem sobie pozbieram. Zobaczmy jeszcze tak poza budową. Przede wszystkim chcę zbudować to, ale poza budową. No i zero. Więc czy być jakiejś odpowiedniej odległości, czy co? Te farmy? Co tam się stało? No, ile ja tam razy umarłem? Nieważne, nie? Dobra. Eee, to zbudujmy do końca tę farmę. To jest banalne, tak, tak szczerze powiem wam.
Ja tą farmę zacząłem, ja tak przeprowadziłem, przeprowadziliśmy się do tej wioski, nie? I w pierwszy dzień, nie, wioska nawet były wieśniaki, wszystko było, nie było tu nic zbudowane, nic nie ruszone, dwie skrzynki, to tylko ten crafting to był tylko, nie? I teraz tu powinienem móc wylać wodę po prostu. Nic tu nie było zbudowane. I ja tą farmę zacząłem budować, ale jakoś tak wyszło, że nie zbudowałem. Zbudowałem, ale nie, nie dokończyłem. I szczerze to chyba już czas dokończyć. Choć ja jeszcze będę musiał, jestem pewien w stu procentach, ja to będę musiał zrobić po prostu. Będę musiał, widzowie, yy, zrobić farmę drzewa. Bo bez farmy drzewa to słabo tu widzę po prostu to wszystko. Może to tak nie powinno być, ja wiem, ale teraz... Czy to działa w ogóle, nie? Jak tam u pana pokazywał i to... No, działa. To chyba zadziała na tylu klatkach. Tak, zadziała na spokojnie. Patrzcie tam. Teraz potrzebuję tu dużo wiaderek, a ja mam wiaderka ze sobą, nie mam. Nie posiadam. Ja tu, tu chyba gdzieś posiadam wiaderka. Trzy. Ja jestem ciekaw, czy tam się woda rozleje, czy będzie tak jakby w jednej kratce. Mam trzy wolno. Oj. Nie, ja myślę w ogóle.
Chyba się tego nie... Sorry, widzowie. Prawda, sorry, ale mam dzisiaj taki katar. A ja chyba... Ej, skąd mam jajo? Nie, nieważne, nieważne. Yy... Nieważne skąd to mam. Okej. Nie pytajcie się. Mówiłem, że sobie tutaj pomagamy komendami. W niektórych sytuacjach. Nie zawsze, po prostu w niektórych sytuacjach, a ja z tego co wiem, chyba wiem, bo pożyczałem już od Sławka. Ja mu oczywiście oddaję. Yy, kładłem mu tu gdzieś sobie sześć wiaderek, ale... O ma tu. Obrazić raczej nie obrazi. Ja mu oddam oczywiście te sześć wiaderek, żeby nie było, że nie oddam, oddam mu. Gościu, nie atakuj mnie. Pff, nie, no nie. Nie wiem, co tu brzydziej mówił, bo, bo nie, bo YouTube. No. A YouTube, y, dlaczego nie ma też Seven Daysa? Może się zapytacie. Ktoś się zapyta. Seven Daysa nie ma z tych przyczyn, że YouTube w ogóle go nie poleca. Ja tam spędzam, nagrywam Seven Daysa godzinę. Oj. Nagrywam, zobaczmy, czy ja nagrywam Seven Daysa godzinę. Montuję film piętnaście minut i cyk, dwa wyświetlenia. Dobra, jak to leci? Trochę słabo. Bo nie pasowało. A, nie pomyślałem, widzowie, rzeczywiście o tym. Ciekawe, ile się uzbiera. Zbiera się to? Zbiera się, tylko że...
Oper za bardzo jakoś nie najlepiej to wytrzymuje po prostu tą presję. Ile mam tego, tego wszystkiego z jednej skrzynki? I dlaczego jakieś... Aha, to wyrzuciłem nam. A to, żeby się pozbyć dowodów. No. I zobaczmy. No to tak. Pasowałoby to zasadzić z powrotem. Tu skąd jest za rynku? Ja muszę tu tabliczki dać, nie pomyślałem o tym rzeczywiście. Uwaga. Yy, ponad dwa staki, więc nieźle. Tyle tylko wam powiem, że nieźle. Yy, nie wiem, ile osób z tego będzie korzystać. Mi to wystarcza. Mi to wystarczy. Bez problemów. Może jak chłopakom tam, ale mi to na pewno wystarczy. Zaraz obliczymy sobie, ile chlebek, ile chlebków zrobię. Zdaje, że tak, tak prawie powinienem zrobić. Dla chłopaków na pewno to nie starczy ta farma. Oczywiście ja jej nie ja ją budowałem może dwanaście minut. Ja no ja chłopkami niszczę to. dwanaście minut ją budowałem. Nie, nie, czekać. To już cyganie. Już piętnaście minut ponad ją budowałem. I w miarę jest. A, no może kiedyś tam zrobię. Wiem, że to jest złe postawienie, że kiedyś tam. Ale jest sens na razie to robić. Ja mam na przykład tą farmę drzewa. Muszę normalnie zrobić, bo będzie słabo, jak tego po prostu nie zrobię. Zasadzimy do końca, no zasadzimy do końca, jak już zasadziłam, żeby urosło, wyploniło, bo mam chlebki się kończą pomału. To no.
Żeby chlebki wypełniły. Kiełkowały się, mówi o, a nie. A chleby będą kiełkować. To ja też mam taki myślunek czasami, że... Dobra. Tutaj jest to. Yy, to jest Sławkowi, a i tu jedno leży. To jest moje, to za tu daję, to idę Sławkowi odłożyć. Wyrzucam te jedenaście chlebów. Uwaga. pięćdziesiąt pięć chlebków, super. To jestem bardzo zadowolony. pięćdziesiąt pięć chlebów z tej farmy, prawie sto chlebków. To mi to starczy na pewno. Więc, więc wybierę. Niszczyć je muszę. Woda zapierze. No. Nie wiem, czy wam będę pokazywał, bo zastanawiam się, zrobić odcinka, jak robiłem tę farbę drewna, ale się na pewno będę YouTube'em spożytkował, więc chyba tego nie nagram po prostu i tyle. Też mi marchewki obrodziły. Jeszcze na odcinku robię sobie taki limit czasowy, taki okres czasowy wyrównać. To mam ponad dwa staki prawie marchewek mi z tego pola i mam, więc to jest dużo. Ale niestety odcinek dobiega końca. Mam nadzieję, że wam się... Odcinek dobiega końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I witamy się w kolejnym odcinku, a ja dla was dodaję wam marcheweczkę. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Nara i cześć.